Siemano, siemano, witam serdecznie. E, tak jak już mówiłem we wcześniejszym odcinku, teraz czas na opening e, książeczek. Zobaczymy, czy wpadną nam jakieś legendy. Mamy dużo książek do otwarcia. Przypominam, że Growth Plan, jeżeli wykupicie za dwadzieścia złotych sobie ten Growth Plan, to macie podwójny drop rate z tego, z tych wszystkich tych. Czyli jeżeli taką książeczkę na przykład zrobicie tutaj, to drugą dostaniecie w gratisie tu, czyli raz, dwa kart. Lecimy? E, już w tym momencie summoningujemy. Książek jest bardzo dużo. Na końcu samym otworzymy legendarny Summon Scroll. E, on, on tutaj nam daje e, albo epika, albo legendę. Jest taka możliwość. A zobaczymy, czy w tych pięćdziesięciu pięciu. Mamma mia, to będziemy otwierać długo. Nie będę tu się skupiał na summon razy dziesięć. Będziemy przeglądali każdą postać i będę ją co nieco omawiał. A więc zaczynamy. Co tu będzie? Co tu będzie? Nie ma nic. Jest to postać początkowa, którą także dostajemy. Bohater, hero, który jest bardziej defensywny. Skille od razu poznacie, jak zaczniecie grę. Nie będziemy o niej rozmawiać. Nie zrobiliśmy miejsca w bagażniku, ale to nic. Eee, no na razie nic ciekawego, no ale wiadomo, że tutaj szansa na wypadnięcie Mystic Summona. Mystic Summon to jest trójka osiemdziesiąt dziewięć procent, czwórka dziesięć procent, a piąteczka, czyli legenda jeden procent. No i co? No i dawaj, zacieramy, zacieramy. No nie, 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 no to tak nie może być. Ile go będziemy tego Guardian Knighta rzucali? To nie jest zła postać, ale, ale ja jej w ogóle na razie nie robię. Troszeczkę lepsze mi wypadły tutaj yy, postacie. Czempioni. Pan, który też tam się nie przyda, Goblin Engineer, chociaż słyszałem, że bardzo fajny damage zadaje. Nie będziemy skupiali się na trójkach, jak padać będą na czwóreczki. Jest, jest, jest! Bardzo dobrze, to jest epic. Defensywny, z tego co pamiętam, tak. Tej postaci nie mam, Centaur się na pewno przyda. Co on tutaj ma? Hmm. Rzuca harpunem, zadaje sto dziewięćdziesiąt procent obrażeń od ataku i defa i damage'u. sto dziewięćdziesiąt ataku i defa w damage'u. osiemdziesiąt procent szansy na redukcję defa na jedną turę. Bardzo fajny skill. Atak Każdy, każdy z ataków zadaje sto czterdzieści procent obrażenia do ataku i defa. In damage, w damage'u, w damage'u, tak. Poświęca dziesięć procent swojego H P, aby atak miał dodatkowy damage przez dwa. Fajna sprawa, dobrze, dobrze. Będziemy na pewno na jego robili, bo jest to postać, która ma siłę i ma dużo defa. Tu będziemy musieli w defa trochę pójść. Ten def jest taki sobie, ale, ale nie jest zły. Okej, lecimy dalej. Nie będę skupiał się aż na tych tych, tu trzeba będzie przejrzeć się tym postaciom, pograć troszeczkę. Wtedy będziemy wiedzieć. Dobra, krab. To jest krapik, troll lancer, oczywiście do fooda się przyda. Do levelowania postaci. Ta pani też nas nie interesuje, alchemistka. Ale warto zbierać postaci, których jeszcze się nie ma. Czempioni tutaj też dodają pewne rzeczy. Kolejna, o, no to widzę, że będziemy to uszczęśliwiani przez tą alchemistkę, co ona, jestem ciekaw, tam robi. No. I kolejna postać krapowata. Tak to jest, wiadomo, że nie możemy liczyć na każdy opening, to legenda. Ta pani także tutaj nam dużo nie pomoże. No tak, będziemy musieli troszeczkę zwolnić miejsca, bo już mamy sto postaci. To jest postać, którą warto levelować. Windwalker, ze względu na to, że ona zwalnia, robi slowa na dwie tury, tak jak widzicie, zadaje dosyć dobry damage. Restore piętnaście procent hapsa i sto procent energii dla wszystkich ali, to też jest bardzo dobre. Czyli po prostu mamy sto procent energii, bardzo fajnie. Energia to tutaj jest także speed. I są dodatkowe, co tutaj jeszcze tak, Guild War, dobra, dwadzieścia sześć procent na Guild Warsy. Jeszcze tego nie robimy, czekam na was, kochani, czekam. Dołączajcie się do gildii, bo na razie siedzę sam. Ale niedługo się to na pewno zmieni. Za dzień, za dwa, za trzy, za cztery i przypominam, że w gildii może być na razie chyba dwadzieścia osób, a więc nie za dużo. Negatywne statusy. Tak, tą postać będę na pewno robił. Czytałem o niej, że to jest bardzo przyjemna. Jedna z wielu trójek, bo tych trójeczek też jest troszeczkę rarowatych, które, które dają dobrego bościka. No, tego pana to będziemy tu mieli naprawdę często.
Na pewno sobie też go zrobimy, ale mamy na razie inne priorytety. Musimy yy, zacząć robić Hela, czyli ten trzeci najtrudniejszy stopień, który pomoże nam w expieniu. Tam się dostaje dużo expa, a my na razie tego expa zdobywamy coś koło dwa tysiące dwieście, a tam już można cztery i pół tysiąca expa na boście. Cerberus. Cerberus, Strike Enemy, no, a tak, dobra. Chance of reduce def. A tak już crit rate dodatkowy. To tutaj pod crita można byłoby robić. Fixed damage, no, nie, to ten, ta postać chyba nas nie będzie interesować. I znowu popularny Goblin Engineer, Engineer. Hmm. Dobra, ta postać każda się przyda. Ninja. O, jej to nie widziałem. Assassin. Atakuje na medal to trzysta sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent szansy to redukcja tar na dwie tury, bardzo dobrze. Teleport następ-, teleportuje się do następnego, zadaje obrażenia zadające pięćset piętnaście od damage'u ataku. Tu, tu, tu. Dobre, dobre, tu będzie fajnie. Zadaj masywny miecz, zadaje dwieście osiemdziesiąt procent ataku, damage. To wszystkim. I dodaje trzydzieści procent loss damage. Też dobrze. No to Assassina będziemy robić. To teraz koniczek, koniczek, paticzek. Książek mamy tyle, że musi nam jakaś legenda wypaść. Ja w to nie wierzę. No i ten błysol też, z tego co wiem, widziałem, robili Monk, jest bardzo popularny. Przede wszystkim e, ci, którzy grają free to play, na pewno będą go wykorzystywać. Zresztą tu każdy hero ma jakąś swoją moc i na pewno zrobię też drużynę, która będzie opierała się na tych właśnie trójeczkach i zobaczycie i uwierzycie mi, że tutaj naprawdę można daleko przejść, zrobić dużo, dużo rzeczy. A wiadomo, że czym dalej, tym większa szansa na wyłapanie książek jest. O proszę, nie widziałem tej postaci. Fortune. Atak. Kasę rzuca. Rzuca dwa, dwa coinsy. Fate to atak. siedemdziesiąt atak. Aha, jeżeli jest to życie po stronie życia, to dodaje bonus do ataku. Jeżeli jest to śmierć, większa damage o pięćdziesiąt, o no pięćdziesiąt procent, tak. Fajny klient, fajny gościa wygląda.
Też będziemy go robić. Dużo pracy nas czeka tutaj, ale ta gra jest naprawdę dosyć ciekawa. Wiem, że ta grafika nie wszystkim może pasować, ale ja już się do niej przyzwyczaiłem i powiem szczerze, że, że fajnie to wygląda i miło się nawet gra. Tutaj mamy rzut dwoma końcami. No i tutaj już jest nieco mocniej. A tu jest rzut kostką. Nie, tu jest czteroma. Uhu. Tak jak widzicie, jest tutaj dużo różnych skilli i umiejętności, które możemy wymienić. Po prostu Tiger Final Counter Attack for No, będę nad każdą postacią siedział i na pewno będę przeglądał. Otworzyliśmy już prawie dziewiętnaście, tak? dziewiętnaście książek. Na razie dwa epiki. Ta pani idzie do przeróbki. Znowu normalna pani. Magic Witch. No taki leczący goście. Gościówka, trochę pomagająca, wspomagająca. I co teraz? No, dajcie coś. Nie. No. Nigdy to nie było łatwe i proste. jeden procent, czyli z jednej książki, w zasadzie ze stu książek możemy liczyć na wypadnięcie legendy. No ale ja mam nadzieję, że ten jeden procent tutaj będzie. Że jednak nas coś tutaj miło zaskoczy. Też nas nic nie zaskoczyło. Pani alchemiczka. sto trzynaście na sto dwadzieścia. Eee, no nic, na razie jeszcze sobie pootwieramy. Drugi do pary. Ja tych post-, tych tutaj czempionów ogólnie nie mam zbyt dużo. Dopiero zacząłem je zbierać. A te trójeczki to w większości poprze-, Jest! Drugi. Drugi. Dobra, przyda się. Na pewno się przyda centaur. Można tutaj ich e, zamieniać. No my na pewno zamienimy jego i zaraz się przekonamy, kogo można zamienić. Mucha B. Mucha B. Każdy czempion ma swoje jakieś plusy i minusy. Griff jest także wykorzystywany, ma fajne A O E. Można go przerabiać, można go upgrade'ować, to co woli.
Monk. Przypominam, że tutaj około jest ponad dwieście, dwieście czempionów. A więc zabawy jest na pewno co niemiara. I przypominam, dla wszystkich ci, którzy chcą grać, zastanawiają się, czy trzeba wydawać gotówkę. Nie, nie trzeba. Ja wydaję, tak, ale to też dwadzieścia dwa złote na całego tego gruła jednego. Nic więcej. Co ile będę wydawał te dwadzieścia dwa złote? Sądzę, że dwa razy w tygodniu. Czyli czterdzieści cztery złote to jeszcze nie jest aż taki wielki koszt. No właśnie, już jest mój bag expanded. Musimy go w tym momencie przerzucić. Szybko sobie zrobimy do storage'u. Storage mamy bardzo duży. Także Wam proponuję od razu wykupić po te dwadzieścia gemów. Za dwadzieścia gemów dostajecie dziesięć wolnego miejsca. Przydaje się. Tutaj możemy mieć maksymalnie sto dwadzieścia. Dobra, lecimy. Na razie tak wszystkich, po kolei, po kolei. Ok, powinno nam wystarczyć. osiemdziesiąt dwa. Tak, to teraz już nam wystarczy. I jedziemy dalej z summoningiem. Mamy jeszcze tutaj, o, Unclone nie interesuje, dwadzieścia cztery książki. Jeszcze mamy szansę na legendę. Na razie mamy ich dwie sztuki. No, trzymamy kciuki. Trzymamy, trzymamy i subskrybujemy kanalik. Na razie nie mam zbyt dużo widzów. Mam nadzieję, że to się zmieni z czasem i, i mam nadzieję, że będziemy mogli tutaj prowadzić różne dyskusje. Przypominam, że Raid Shadow Legends także będą poradniki. Jakimś tam zainteresowaniem się cieszy, bo ono dużo osób reklamuje na YouTubie tą grę i jest duża reklama. Dlatego, e, dlatego coraz więcej osób zaczyna grać i nie ma zbytnio dużej wiedzy. No tak samo jak i na temat tej gry, chociaż ja już ją sądzę, że w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent poznałem. Jeszcze jest kilka zakamarków, które muszę tutaj obeznać. Na pewno się... Jest! Uwaga! O, proszę, tego nie miałem. Ogr. Ogr. Atakujący. Kolejny atakujący. Ale to będzie taki też fajny na pojedyncze osoby, tak? Czyli na dungi. Będzie tutaj fajny. trzydzieści procent H P to all enemies zadaje. Tu jest A O E, czyli będziemy sobie zmieniali na pewno pewne skille. cztery motory na cztery. Ciekawe. Ciekawy, dobra. Mamy jakiś epic kolejny wpadł. Fajnie, że coś świeżego. Świeżaczek.
Tutaj harpia. Harpii chyba nie będziemy się zajmowali. Harpie wypadają też normalnie. Przypominam, oczywiście tutaj mamy także summoning, e, fuzję. Będziemy się nią zajmować. Opowiemy na pewno też w jakimś odcinku o niej. No, daj, daj, dajcie tą legendę w końcu. Tyle książek. No nie no, kamienny golem. Zostało nam szesnaście książek. Szansa zawsze jest. Nie teraz. To są najbardziej pospolite karty. Najbardziej pospolite czempiony, które tutaj są. O, i zobaczymy. Epic, Epic. To jest Epic Una. Tak, Epic, który będzie nam asystował. I to będzie nasza chyba główna healerka, którą tutaj będziemy robić. Regen, dobra, jest regen. Dodaje nam tutaj też atak. Slow jest, to jak jest dobrze, że jest slow na dwie tury. Suma Powerful Hurricane zadaje szansa do Dispel All of the Tragedy Buff. Prevent from reaching, nic ciekawego. Increase o, to już lepsze. Zwiększa atak i def na dwie tury. Przywraca dwadzieścia procent energii. Bardzo fajnie. Energia, tak jak już mówiłem, to jest tutaj speed. Jeżeli zostanie zaatakowany, siedemdziesiąt procent, jest siedemdziesiąt procent szansy na, na odzyskanie sto procent damage'u, który zadaje, idzie w H P. Dobra, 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 coś tak. Powoli. I tu mamy ale jest Heroes H P plus dwadzieścia pięć. Una się przyda. Widzę, że jest fajna, ale my dalej czekamy na legendę. Dalej czekamy na legendę. No i tak jak tu widzimy, wszystko idzie na razie nie po naszemu. Trzy epiki na pięćdziesiąt książek. W końcu wejdzie. Jak nie dziś, to jutro. Nie powiem, wciągnęła mnie trochę ta gra. I, i, i na pewno będę nad nią pracował. Mam jeszcze inne obowiązki, e, którymi też się muszę zająć. Jest jeszcze oczywiście raid, który także tutaj na drugim oknie jest otwarty i się gra. Pani asasynka druga już pod rząd. Tego pana nie mieliśmy. Mamy Mantis. Do defu może się przyda. Ja będę się skupiał tutaj na każdej postaci rarowej, której nawet yy, będę miał po jednej sztuce. Ten pan gra Gargoyle to też nas nie interesuje. No i osiem książeczek zostało. osiem, osiem.
Firefox. Przeglądarka nam się trafiła. Możemy też o niej zapomnieć. Pan Karciarz. Postać do ataku, z tego co słyszałem, też nie jest zła, ale no to wiadomo, to są... Wolimy brać te piątki, ponieważ one mają największą moc. Najszybciej je można zupgrade'ować. Jednak co legenda, to legenda, tak? Maga bym na przykład chciał dostać. Mag jest tutaj op. Ale no, chyba jeszcze nie teraz czas na to. Cztery książki i potem jeszcze otwieramy tą epikowo-legendarną. Kolejna trójeczka. Będzie co z nimi robić, będzie. Tutaj jest dużo rzeczy, o których będę opowiadał w kolejnych poradnikach. Nie martwcie się. Sądzę, że kolejny poradnik będzie już jutro. Będziemy, ten wcześniejszy trochę tak opieszale był nagrywany. Ale zajmiemy się już pod, o, odpowiednimi aspektami tej gry, czyli... O! Paladyn. Mam paladyna już. Już mam paladyna. Przyda się na pewno też. Zeswitchujemy go. Pokażę wam się, jak tak zwany rerolling się robi. To nam się skończyło. Ok. Książki Uncon Shard, Summon Scrolle nie będziemy w tym momencie używać, nie są nam potrzebne. Tutaj mamy trochę rzeczy pozbierane i powinniśmy mieć jeszcze Troll Rancera, który wygrałem w dżungli. Stworzyłem go, a więc go przybieram, chociaż nie wiem po co, bo ja go chyba mam. Oczywiście <laughs> niepotrzebnie się męczyłem nad nim. No i dobra, zobaczmy, będzie czy nie będzie. Szansa zawsze jest. Trafiliśmy w drugiego ogra, ale tutaj, tak jak mówię, nie musimy się martwić. Eee, Pojedziemy sobie w questy, zobaczmy, co tutaj nam weszło. Achievement, Summon Heroes dwieście razy. Hmm. tysiąc expa, bardzo dużo. Tu mamy pięćdziesiąteczkę. tysiąc expa wejdzie nam, ale nie mamy akurat tyle akurat energii, żebyśmy tutaj się tym przejmowali. Na razie nie będę odbierał. Teraz tak, możemy sobie crafcić, tak jak widzicie. Możemy sobie crafcić. Mamy tutaj drzewko fuzji. I z tego drzewka fuzji mamy fajnego nekromancera, który jest prześwietny z tego, co słyszałem i wszyscy się nim zachwycają. Jest on do zrobienia tylko poprzez fuzję, nie ma możliwości jego dropnięcia, tak jak na dole piszę. Są tutaj odpowiednie e, odpowiedni bohaterowie, których musimy zrobić. Ja tutaj już mam kilku z nich, oczywiście golemy, nie golemy, to wszystko jest, mamy, także będziemy mogli to robić. I tutaj właśnie jest ten, ten, który żeśmy złożyli, musimy go zrobić. Tych sądzę, że jutro będziemy już go mieli. Może, może. Kosztuje dosyć sporo, bo pięćset tysięcy, ale to też się nazbiera. Konwersja. Konwersja. O co chodzi w konwersji? Już Wam pokazuję. Mamy dwóch takich. Bierzemy go, konwertujemy. Mamy sto czterdzieści cztery odłamki. A więc zaczynamy. Centaur przejdzie nam na... O, tego nie mamy. Nie mamy jego. To sejwuję go. Czy robimy cancel? Możemy próbować dalej, ale nie mamy go. Ok. Tak, to jest dobry. Tak, wam wampir jest bardzo dobry, ponieważ skille jego są wysysające. Proszę, zobaczcie. E, Drain an enemy, Bloods and deal trzysta siedemdziesiąt pięć damage'u zadaje. Skill zbiera jakiś drain, czyli prze, przeciąga na siebie trzydzieści procent energii. Także tym panem też się będziemy zajmować. Och, ile mam levelingu tutaj. E, jeszcze mieliśmy kogoś, kto był... No co się mylę właśnie z tym przyciskiem. Jeszcze mieliśmy tutaj jakieś duble. Czwóreczki, czwóreczki, gdzieś są czwóreczki jakieś. Ciekawe. Tu był jeszcze dubel. Konwertujemy. Paladyna już mamy. Michael Jackson jakiś. Dobra. A, i to ten pan. O, dobra, ale możemy go dalej konwertować, bo mamy ich dwóch, tak? Tak, mamy ich dwóch. A więc robimy konwert. Nie wiem, co to jest za pani. Tą panią też już mamy. Gdzieś mi się wydaje, że mieliśmy tą panią. Sprawdźmy sobie w storage'u. Albo mi się tylko wydawało. Jest. W ogóle przerzućmy te czwórki tutaj sobie. Tak, żeby one nam się nie gibały. I teraz będziemy wszystko wiedzieli. No patrzcie, ja jeszcze mam tutaj przecież tyle tych wszystkich postaci do zrobienia. Będziemy się tym zajmować. Tak, tak jak mówiłem, konwertujemy także tą panią. A, nie mamy już za co. Także na razie tyle. Eee, Okej. Wszystko wiecie e, z tego openingu. Opening był w zasadzie średni, bo nie wpadła nam żadna legenda. Nie ma się co martwić tym. Ja sądzę, że w końcu nam się uda. Eee, przypominam, zasubskrybujcie kanalik, jeżeli możecie. Potrzebuję was, widzów, jak do tego, aby mieć jakąś moc do tego, żeby robić te filmiki.
A wszelkie niedogodności przepraszam. Trzymajcie kciuki za mnie, trzymam za Was, za dobre łowy i grajcie. Zapraszam jeszcze do gildii. Cały czas przypominam, że Gildia Polska na serwerze Europę S dwa jest tutaj do Waszej dyspozycji. Wchódźcie, będziemy grali razem, rozmawiali, bawili się dobrze. To tyle na dziś. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia już jutro w kolejnych poradnikach i filmach na temat gry. A ja idę dalej levelować postacie. Hej!